Michał Nowak, zapraszam na sport. Kompromitacja Radomiaka Radom w Białymstoku w pierwszym meczu po przerwie zimowej w P K O Ekstraklasie.
Drużyny P K O Ekstraklasy wróciły do walki o ligowe punkty. Radomiak w pierwszym meczu po zimowej przerwie pojechał na teren mistrza Polski, a więc do Białegostoku na starcie z Jagiellonią. Radomianie faworytem nie byli, ale fani zielonych liczyli na walkę. Podopieczni João Henriquesa się jednak skompromitowali. Już po dziesięciu minutach przegrywali zero do trzech po golach Mikiego Villara, Afimico Pululu i Jesusa Imaza. Jeszcze przed przerwą Jagiellonia dołożyła dwa kolejne gole, a do siatki trafili znowu Pululu oraz Imaz. Radomiak zaprezentował się fatalnie, jedynym plusem tego starcia jest to, że w drugiej połowie bramek nie było. Jagiellonia wygrała z Radomiakiem pięć do zera. W zespole z Radomia zadebiutowało kilku nowych zawodników. Od pierwszych minut zagrali Marco Burch, Rafael Barbosa i Pedro Perotti. Z ławki weszli z kolei Paulius Golubickas i Abdul Tapsoba.
Uh, is
Jeżeli chodzi o podsumowanie tego meczu, to tak naprawdę można ten mecz zamknąć w dziesięciu minutach. Był to bardzo zły start z naszej strony. Bardzo dobry start Jagiellonii. Nasza drużyna nie była tak jakby podłączona od, nie była podłączona od samego początku do, do tego meczu. Daliśmy Jagiellonii strzelić, strzelić bramki i po tych trzech bramkach staraliśmy, które strzeliła na początku Jagiellonia, staraliśmy się zbalansować atuty zespołu z Białegostoku, natomiast nie udało nam się to.
of course of Jagiellonia in the first.
To kolejny fatalny start Radomiaka po zimowej przerwie. Przypomnijmy, że w zeszłym roku Zieloni w pierwszym wiosennym meczu przegrali na wyjeździe z Cracovią zero do sześciu. W następnej serii gier w sobotę ósmego lutego Radomian czeka bardzo ważne domowe spotkanie z ostatnim w tabeli Śląskiem Wrocław.
Czarni Radom zdobyli komplet punktów w Tomaszowie Mazowieckim.
W dwudziestej pierwszej kolejce P L S pierwszej ligi Czarni Radom pojechali do Tomaszowa Mazowieckiego, gdzie zmierzyli się z będącą na piątym miejscu Lechią. W pierwszej rundzie w meczu rozegranym w hali Radomskiego Centrum Sportu rywale z łatwością pokonali Czarnych, zwyciężając trzy do zera. Mecz rewanżowy Lechia zaczęła również dobrze, bo od wygranego seta do dziewiętnastu. W drugiej partii prowadziła dziewięć do czterech, ale potem wyższy bieg włączyli Radomianie, którzy odrobili stratę i odwrócili losy drugiej odsłony, wygrywając do dwudziestu dwóch. Również dwa kolejne sety padły łupem Czarnych, którzy zwyciężyli do osiemnastu i dwudziestu, a w całym meczu trzy do jednego. Obecnie Czarni zajmują jedenaste miejsce w stawce z dorobkiem dwudziestu trzech punktów. Kolejny mecz radomski zespół rozegra w czwartek szóstego lutego, kiedy to w hali R C S przy Struga sześćdziesiąt trzy podejmie Mickiewicza Kluczbork.
Urząd Miejski w Radomiu tradycyjnie na dorocznej gali nagrodził ludzi sportu za miniony rok. Wręczono nagrody w ośmiu kategoriach.
Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty był rokiem olimpijskim i paralimpijskim. Wśród nagrodzonych nie zabrakło przedstawicieli Radomia na tej najważniejszej imprezie czterolecia, która odbyła się w Paryżu.
To był bardzo dobry rok i bardzo ważny rok. Oczywiście ten rok zdeterminowały Igrzyska Olimpijskie, ale my jesteśmy szczególnie dumni, bo w zasadzie od dwudziestu pięciu lat nie mieliśmy reprezentanta na takiej imprezie sportowej, a w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku reprezentowali nas Arek Kułynycz i Martyna Kotwiła. Ale to również występy naszych reprezentantów na Paralimpiadzie i również doskonałe wyniki. Ale poza olimpiadą mamy blisko dziewięćdziesiąt medali, e, Mistrzostw Polski, Europy i świata. Są to medale złote, srebrne, e, i brązowe. To jest naprawdę wielka duma, wielka radość. I ja mogę powiedzieć, że to ogromna satysfakcja, że my jako miasto dokładamy cegiełkę do tych sukcesów.
Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty był zdecydowanie bardziej udany dla sportowców sportów indywidualnych, którzy zdominowali złotą dziesiątkę sportowców na gali Mistrzów Sportu Urzędu Miejskiego. Wśród nagrodzonych byli Paweł Brach, Michał Golus, Mateusz Kaczor, Maciej Klimek, Martyna Kotwiła, Justyna Kozdryk, Arkadiusz Kułynycz i Cezary Znamiec. W stawce znalazło się jedynie dwoje przedstawicieli sportów zespołowych, Jan Grzesik i Maria Mazurkiewicz. W galerii trenerów znaleźli się głównie opiekunowie zawodników sportów indywidualnych, a więc Artur Błasiński, Marcin Vogt, Adam Jabłoński oraz Włodzimierz Zawadzki. Jedynym szkoleniowcem drużyny był Adrian Kondraciuk, trener radomskich piłkarek ręcznych.
Duży sukces, bo dwoje olimpijczyków to jest zrealizowanie tego celu, do którego dążyliśmy, a w sportach drużynowych myślę, że nie tyle kryzys, co pewne przeniesienie ciężaru. Rzeczywiście dzisiaj w Ekstraklasie Radomiak, Radomka, która dobrze w europejskich pucharach, w lidze też przyzwoicie, natomiast reszta zespołów, no cóż, dużo pracy i dużo przemyśleń, dużo planów na przyszłość, żeby postawić się na nogi. Jak to wszystko wyjdzie, oczywiście zobaczymy, natomiast ten rok na pewno bardziej udany dla sportów indywidualnych, lekka atletyka, zapasy, to są te nasze towary eksportowe w tej chwili.
Imprezą roku został wybrany turniej o Superpuchar Polski w koszykówce mężczyzn, który odbył się w hali Radomskiego Centrum Sportu. Nadzieje roku to dwie lekkoatletki Julia Adamczyk i Wiktoria Gadajska, a także siatkarka Zuzanna Maciejewicz. Drużyną roku zostały wybrane juniorki A P R Radom, które zdobyły brązowy medal Mistrzostw Polski. Sponsor roku to K P S Food. Osobowością sportową roku wybrano siatkarskiego arbitra klasy międzynarodowej Macieja Twardowskiego. Przyznano też nagrody w kategorii Serce dla sportu. Laureatami zostali Maria Świerczyńska, Marcin Górnik, Ryszard Fałek oraz Tadeusz Kreska.
To wszystko na dziś. Zapraszam na prognozę pogody. Do zobaczenia.